Ruszamy! Tym razem wybieramy się z Gruzji do Armenii, do krainy katedr i klasztorów, aby przyjrzeć się im z bliska, by poznać ich mroczne historie. Dotrzemy do centrum Armenii, czyli do stolicy Erywania, aby wyrobić sobie zdanie na jego temat. Następnie przez zupełne bezdroża dotrzemy do Armenii, która rozkocha zupełnie nas w sobie, gdzie natura i tradycyjna kuchnia tworzą jedność. Następnie udamy się do Gruzji, zbadać niesamowite miejsca, w których jeszcze nie byliśmy oraz te, które już doskonale znamy. Po czym wyruszymy w góry Kaukazu, tam gdzie nie stanęła jeszcze ludzka stopa, a przynajmniej nasza. Zapraszamy!
O, pijemy sobie kawę, a tutaj trąbił gościu, bo po śmieci przyjechał. Takim wozem jeżdżą. Śmieci zbierają.
Katedra w Eczmiadzynie to klejnot Armenii, znana również jako matka stolica świętego Eczmiadzinu. To imponująca budowla o bogatej historii i ogromnym znaczeniu religijnym. Chor WIRAP to jeden z najważniejszych klasztorów apostolskiego kościoła ormiańskiego. Położony jest w prowincji Arrarat w Armenii, u podnóża góry Arrarat, zaledwie kilka kilometrów od granicy z Turcją.
Także jeżeli będziecie w Armenii, to będziecie mogli znaleźć naszą również. Powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem Erywania. Nie spodziewałem się, że to tak ładnie będzie to, tutaj to wszystko wyglądać. Idę teraz do Placu Wolności, następnie do kaskad. Wyżej i wyżej już teraz wiem, co widać z góry. Po co oni tam wchodzą. Nie po fontany i ogródki. Obrócę się. Patrzcie. Witajcie, witajcie. No, gdzie ja wylądowałem, to, to naprawdę nie wiem. Jesteśmy w armeńskiej wiosce. Jechaliśmy już totalnymi bezdrożami. Tutaj mieszka rodzina Tamaza, jego córka z mężem i trójką dzieci. E, tutaj widać jakiś rurociąg tam e, w oddali e, góry ormiańskie. E, e, okazało się, że jesteśmy całkiem niedaleko e, katedry Eczmiadzynie. Także tam będziemy zmierzać, a jeszcze wam pokażę dom, w którym mieszkaliśmy. To spaliśmy. Tutaj mieszka jego córka z mężem i trójką dzieci, Tamaza, a jesteśmy na zupełnych tutaj bezdrożach wioski ormiańskiej.
Mijaliśmy po drodze ciekawe wozy. Tam widać, o, jakiś beczkowóz stoi. Jakiś tam autobus stał nocą. Mijaliśmy takie zupełne, zupełne graty. Fajnie to wyglądało, trochę przerażająco w nocy. Zjeżdżaliśmy na coraz gorszą drogę, no ale w końcu dotarliśmy do rodziny. Tutaj córka przywitała Tamaza. Tak jak chciałem, już zaznaczałem, Tamaza, Tamaz jest Ormianinem. Ma tutaj dwójkę braci w Erywaniu, no i córka mieszka właśnie w tym miejscu. Jesteśmy jakieś dziesięć kilometrów od Erywania. No, zaraz zjemy śniadanie i lecimy dalej. Także tak się zaczyna dzień. Dzisiaj ma być ciepło, około dwudziestu dwóch stopni, także pogoda nam sprzyja. Zaraz jemy śniadanie i lecimy. O, pijemy sobie kawę, a tutaj trąbił gościu, bo po śmieci przyjechał. Takim wozem jeżdżą. Śmieci zbierają. Jesteśmy w miejscowości Eczmiadzyn i jedziemy zobaczyć katedrę w Eczmiadzynie, jedną z, naj, z naj, jedną najstarszą na świecie katedrę, e, która została wybudowana w trzysta pierwszym, od trzysta pierwszego do trzysta trzeciego roku naszej ery. Jesteśmy na miejscu, będziemy zwiedzać katedrę. Wchodzimy do środka.
Katedra w Eczmiadzynie to klejnot Armenii, znana również jako matka stolica świętego Eczmiadzinu. To imponująca budowla o bogatej historii i ogromnym znaczeniu religijnym. Położona jest około osiemnastu kilometrów na zachód od Erywania. Katedra jest najstarszą i najważniejszą świątynią Armenii. Zbudowana w latach od trzysta jeden do trzysta trzy naszej ery przez świętego Grzegorza Oświeciciela, katedra jest jedną z najstarszych katedr na świecie. Według legendy miejsce budowy zostało wskazane świętemu Grzegorzowi w wizji. Katedra jest stolicą apostolskiego kościoła ormiańskiego i siedzibą jego zwierzchnika, katolikosa wszystkich Ormian. W roku dwa tysiące katedra została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Katedra zbudowana jest w typowo ormiańskim stylu architektonicznym. Charakteryzuje się centralną kopułą wspartą na czterech filarach i czterema narożnymi wieżami. Wnętrze katedry zdobią freski, mozaiki i rzeźby o tematyce religijnej. Szczególną uwagę zwraca ołtarz główny, wykonany z drewna i bogato zdobiony. Katedra jest otwarta dla zwiedzających codziennie. Dostępne są wycieczki z przewodnikiem w języku angielskim, ormiańskim i innych językach.
Na terenie kompleksu katedralnego znajdują się również inne muzea i obiekty sakralne warte obejrzenia. Katedra w Eczmiadzynie to wyjątkowe miejsce, które łączy w sobie bogatą historię, imponującą architekturę i głębokie znaczenie religijne. Jest to obowiązkowy punkt programu dla każdego, kto odwiedza Armenię.
Zwiedziliśmy katedrę w Eczmiadzynie. Teraz jedziemy do Chor Wirap klasztoru, który jest położony najbliżej góry Ararat, która już tutaj powoli nam się pokazuje coraz, coraz wyraźniej. Dotarliśmy do klasztoru Chor Wirap. Jesteśmy tuż przy granicy tureckiej. Jakiś kilometr za, za tym wzgórzem zaczyna się Turcja i tam zaraz nam się ukaże też góra Ararat. Teraz zasłania nam te wzgórze. Chodzimy na górę. Po drodze standardowo dużo stanowisk z, ze świeżymi sokami, z pamiątkami. Na pewno coś kupię, wracając z klasztoru. Z tego co widać, to tak samo jak w poprzedniej katedrze wstęp, wstęp był dar, darmowy. Tak samo i tutaj jest wstęp bezpłatny.
Klasztor Chor Wirap to jeden z najważniejszych klasztorów apostolskiego kościoła ormiańskiego. Położony jest w prowincji Ararat w Armenii, u podnóża góry Ararat, zaledwie kilka kilometrów od granicy z Turcją. Klasztor słynie z pięknych widoków na Ararat, a także z bogatej historii i znaczenia religijnego. Klasztor został założony w siódmym wieku na miejscu dawnej twierdzy. Według legendy, w czwartym wieku święty Grzegorz Oświeciciel, patron Armenii, został uwięziony przez króla Tiridatesa trzeciego w głębokiej studni na terenie twierdzy. Po trzynastu latach uwięzienia król ciężko zachorował, a uzdrowił go właśnie skazany przez niego Grzegorz Oświeciciel. Po wyzdrowieniu król nawrócił się na chrześcijaństwo, a Grzegorz został ułaskawiony i odegrał kluczową rolę w ustanowieniu chrześcijaństwa religią państwową Armenii. W siódmym wieku na miejscu uwięzienia Grzegorza zbudowano kaplicę, a następnie klasztor. Klasztor Chor Wirap przez wieki był ważnym ośrodkiem religijnym i kulturowym Armenii. W trzynastym wieku został zniszczony przez Mongołów, ale później odbudowany. W dziewiętnastym wieku klasztor został ponownie odrestaurowany i stał się popularnym miejscem pielgrzymek. Klasztor Chor Wirap jest symbolem chrześcijańskiej tożsamości Armenii. Jest to miejsce, gdzie narodziła się chrześcijańska Armenia, a święty Grzegorz Oświeciciel rozpoczął swoją misję ewangelizacyjną.
Klasztor jest również ważnym symbolem narodowym Armenii i jej walki o niepodległość. Główna cerkiew klasztorna została zbudowana w siódmym wieku i jest poświęcona świętemu Grzegorzowi Oświecicielowi. Wewnątrz cerkwi znajduje się kaplica z relikwiami świętego. W podziemiach znajduje się studnia świętego Grzegorza. Jest to głęboka studnia, w której święty Grzegorz miał być uwięziony. Z klasztoru roztaczają się piękne widoki na górę Ararat, która jest symbolem Armenii. Klasztor jest otwarty codziennie, a wstęp do klasztoru jest bezpłatny. Możliwe jest zwiedzanie klasztoru z przewodnikiem. Na terenie klasztoru znajduje się sklep z pamiątkami. Klasztor Chor Wirap to wyjątkowe miejsce, które warto odwiedzić. Jest to nie tylko ważne miejsce religijne, ale również piękny zakątek Armenii, gdzie można podziwiać piękno natury i poznać historię chrześcijaństwa w tym kraju.
Jesteśmy na wzgórzu Chor Wirap. Klasztor tutaj, góra Ararat. A tutaj mamy flagę Armenii i miejsce, w którym można zostawić swoją naklejkę. Także jeżeli będziecie w Armenii, to będziecie mogli znaleźć naszą również. O. Niech się patrzy na piękną górę Ararat bezpośrednio, a po lewej stronie będzie mogło oglądać sobie klasztor. Super miejsce. Tu znajduje się maszynka do monety pamiątkowej. Jakoś ostatnio zbieram sobie takie monety, także zaraz wrzucimy pieniążki i tą oto katedrę będziemy mieli na monecie wybitą za dziesięć złotych. Teraz jak wychodziliśmy, to zaczęły wjeżdżać porządne fury. Widać było młodą parę i ekipę do kręcenia filmów, robienia zdjęć. Teraz oni podjeżdżają pod górę swoimi A M G powoli, cała, cała ekipa. I będą kręcić tutaj, goście idą, pewnie będą robić jakieś, jakieś zdjęcia grupowe, e, ormiańskie. Weselicho dzisiaj. Będzie się działo. Po zwiedzeniu katedry w Eczmiadzynie oraz yy, katedry w Chor Wirap wjeżdżamy do Erywania. Pomalutku. Hotel mamy zarezerwowany w samym centrum Placu Republiki. Także będziemy mieli bardzo blisko, żeby obejrzeć, jak wygląda sama centrum Erywania.
I zwiedzić je na spokojnie, na piechotę. No i jesteśmy w Erywaniu. A to moja miejscówa w Erywaniu, jakieś dwieście metrów od e, e, placu e, Rewolucji. Tutaj mamy paszodajnię. Idę kupić SIM kartę armeńską. To kupiłem sobie kartę SIM za pięćdziesiąt złotych. Koło naszego apartamentu, w sumie mojego, bo Tamas będzie spał u swojej rodziny. Ja w centrum chciałem jak najbliżej mieć hotel, także tak, tak wyszło. No dobra, trochę potrzebowałem czasu, żeby się odświeżyć. Teraz lecę do centrum Erywania. Do słynnych kaskad w Erywaniu. Przechodzę przez ten plac Republiki, który, na który czekaliśmy na e, właścicieli apartamentu. Zobaczymy, jak Erywań wygląda. Te fontanny podobno są tańczące wieczorem, podświetlane. Może uda mi się trafić, jak będę wracał na pokaz. Troszeczkę idę po omacku, bo e, kilka dróg prowadzi do tych kaskad, ale idę po prostu tam, gdzie idą ludzie. No ale tu ładnie. Naprawdę. Beton, ale ładnie. Droga tylko dla pieszych. Bardzo długa ulica, zamknięta dla pojazdów. Mnóstwo sklepów, mnóstwo ludzi, restauracje. Dość klimatycznie. Ten budynek to jest opera, teatr opera. Obok, obok jest Plac Wolności, a tu jest taki park z jeziorkiem. Zaraz pójdę go zobaczyć. Fajnie to wygląda, naprawdę elegancko.
Powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem Erywania. Nie spodziewałem się, że to tak ładnie będzie tutaj to wszystko wyglądać. Idę teraz do Placu Wolności, następnie do kaskad. No i jesteśmy przy kaskadach. Tutaj są restauracje. Bardzo ładne, klimatyczne. A tam na wzgórzu widać słynne kaskady Erywań. Zaraz będziemy bliżej. No i jesteśmy przy kaskadach. Mnóstwo ludzi spaceruje, odpoczywa. Bardzo ładnie, tu dużo zieleni, dużo parków, jeziorka. Tam za tymi kaskadami jest kolejny park z jakimś jeziorkiem. Ładnie. Wchodzę na kaskady. Tak to wygląda z góry. Znaczy z góry, tak z pierwszego piętra. Widzę, że tutaj są takie piętra. Na każdym piętrze jest jakiś ogródek fontanny. Pewnie wyżej też, bo to jest chyba trzy czy cztery takie piętra. Idę wyżej. Zobaczyć, jaki będzie widok na Erywań z samej góry. Tak idę wyżej i wyżej i już teraz wiem, co widać z góry. Po co oni tam wchodzą. Nie po fontanny i ogródki. Obrócę się. Patrzcie. Jeszcze przez parę minut słońce będzie oświetlać górę Ararat. Także śmigam na sam szczyt.
Tam za mną. Wiem jedno, że jutro muszę tutaj wejść, ale godzinę wcześniej. Centralnie na zachód słońca. To znaczy przed zachodem, kiedy jest góra cała oświetlona. Także na pewno jutro tutaj się pojawię. Zobaczymy, jak to wygląda. Mamy miejsce obłędne. Kaskady specjalnie wybudowane, żeby widzieć panoramę miasta i górę Erywań. A tak kaskady wyglądają o zmroku. To był wyczerpujący dzień. Pierwszy dzień pełny w Armenii. Za, można zaliczyć do bardzo udanych, bardzo ciekawych. Klasztory, stolica, pierwszy kontakt. Bardzo fajnie naprawdę to wygląda. Oczywiście poza, poza stolicą jest olbrzymia bieda. Widać to na każdym kroku. Tutaj, tutaj to są no już Ameryka. Jak, jak stolica to stolica. Także naprawdę superancko to wygląda. A ja już będę zmykał do, do apartamentu. Jutro kolejny dzień. Także zapraszam Was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, hej.